Czy wiesz, że niektóre produkty, które spożywasz na co dzień, mogą pogarszać twoje zdrowie i nasilać objawy powiększonej prostaty? Ten poranny kubek kawy lub boczek na talerzu mogą negatywnie wpływać na twoje zdrowie, nawet jeśli tego nie zauważasz. Dziś ujawnię, jak niektóre codzienne produkty spożywcze mogą szkodzić twojej prostacie i jak proste zmiany w diecie mogą poprawić jakość twojego życia. Jeśli kiedykolwiek miałeś trudności z oddawaniem moczu, wstawałeś w nocy kilkukrotnie do łazienki lub odczuwałeś ciągły dyskomfort w okolicy miednicy, powinieneś wiedzieć, że te objawy mogą być związane z twoją dietą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to, co nakładasz na talerz, wpływa na zdrowie twojej prostaty? Może to brzmieć zaskakująco, ale dieta odgrywa kluczową rolę w funkcjonowaniu tego ważnego gruczołu. Miliony mężczyzn na całym świecie borykają się z łagodnym przerostem gruczołu krokowego, znanym jako B P H. Prostata to gruczoł, który może naturalnie powiększać się z wiekiem, ale w niektórych przypadkach może to prowadzić do uciążliwych objawów. Przyjrzyjmy się, dlaczego tak się dzieje i jak dieta może pomóc. Chociaż ten proces jest naturalny, dla wielu osób wiąże się z objawami, które wykraczają poza fizyczne dolegliwości, wpływają na komfort psychiczny, zakłócają nocny odpoczynek i obniżają codzienną wydajność. Wyobraź sobie, że niektóre produkty, które regularnie spożywasz, mogą nasilać te problemy. Tak, to, co jesz, może dodatkowo podrażniać prostatę, utrudniając leczenie i wydłużając okres dyskomfortu. Brzmi przerażająco, prawda? Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. Drobne zmiany w nawykach żywieniowych mogą zrobić ogromną różnicę. Eliminując lub ograniczając pewne produkty, możesz nie tylko złagodzić objawy, ale także poprawić funkcjonowanie swojej prostaty. Co najlepsze, wszystko to możesz osiągnąć w naturalny sposób, bez polegania wyłącznie na lekach. To prowadzi nas do najważniejszego pytania, czy wiesz, które produkty szkodzą twojemu zdrowiu? Być może nie. I właśnie dlatego jestem tutaj, aby ci pomóc. W tym materiale podzielę się z tobą listą siedmiu produktów, których powinieneś unikać lub spożywać z umiarem. Na końcu zdradzę jeden bardzo popularny produkt, który wiele osób codziennie spożywa, nie zdając sobie sprawy z jego negatywnego wpływu na zdrowie prostaty. Może to być coś, co uwielbiasz, a co w rzeczywistości szkodzi twojemu zdrowiu.
Oglądaj do końca, aby poznać wszystkie szczegóły i dowiedzieć się, jak już dziś możesz zacząć zmieniać swoją dietę i poprawiać jakość życia. Zanim przejdziemy do omówienia produktów, ważne jest, aby zrozumieć, czym jest prostata i dlaczego może powodować tak wiele problemów. Prostata to niewielki gruczoł wielkości orzecha włoskiego, zlokalizowany tuż pod pęcherzem moczowym. Mimo że jest mały, odgrywa kluczową rolę w organizmie mężczyzny, odpowiada za produkcję części płynu nasiennego, który odżywia i transportuje plemniki. Brzmi prosto, prawda? Ale problem pojawia się, gdy wraz z wiekiem prostata naturalnie się powiększa. I tutaj zaczynają się objawy. Kiedy prostata rośnie, może uciskać cewkę moczową, co utrudnia przepływ moczu. Może to prowadzić do trudności z całkowitym opróżnieniem pęcherza, słabego lub przerywanego strumienia moczu oraz częstego oddawania moczu w ciągu dnia, a co gorsza, w nocy, co zakłóca sen i powoduje zmęczenie. Wielu mężczyzn zgłasza również ciągłe uczucie, że pęcherz nie jest całkowicie opróżniony, co może powodować dyskomfort i stres emocjonalny. Te objawy wpływają nie tylko na zdrowie fizyczne, ale również mogą zakłócać pracę, relacje i wewnętrzny spokój. I pamiętaj, na końcu tego materiału zdradzę jeden bardzo popularny produkt, który może sabotować Twoje zdrowie, nawet jeśli tego nie zauważasz. Zostań z nami do końca, aby dowiedzieć się więcej. Teraz, gdy lepiej rozumiesz znaczenie prostaty i wpływ jej powiększenia na codzienne życie, zacznijmy odkrywać produkty, które mogą nasilać te objawy, nawet jeśli tego nie zauważasz. Klasycznym przykładem są przetworzone mięsa, takie jak bekon, kiełbasy, szynki i parówki. Te produkty są powszechnie spożywane ze względu na swoją praktyczność i smak, ale w rzeczywistości są one pełne konserwantów, tłuszczów nasyconych i soli, kombinacji, która może znacznie pogorszyć objawy B P H. Te produkty zwiększają poziom stanów zapalnych w organizmie, co może nasilać dyskomfort związany z powiększoną prostatą. Na przykład nadmiar soli może prowadzić do zatrzymywania wody w organizmie, co dodatkowo obciąża pęcherz i utrudnia przepływ moczu. Ponadto tłuszcze nasycone obecne w tych mięsach przyczyniają się do podrażnienia tkanek prostaty, co sprawia, że objawy stają się bardziej dotkliwe. Nie oznacza to jednak, że musisz rezygnować ze smaku i przyjemności płynących z jedzenia. Istnieje proste i zdrowe rozwiązanie: zastąp przetworzone mięsa białkiem chudym, takim jak kurczak, indyk lub ryby grillowane.
Jeśli wolisz podejście oparte na roślinach, ciecierzyca, soczewica i tofu są doskonałymi źródłami białka, które dodatkowo pomagają w walce ze stanami zapalnymi. Wprowadzenie takiej zmiany może wydawać się drobnym krokiem, ale pozytywny wpływ na Twoje zdrowie może być zaskakujący. Warto spróbować. Możesz się zastanawiać, jeśli niektóre produkty mogą pogarszać objawy powiększonej prostaty, co powinienem jeść zamiast nich. Dobra wiadomość jest taka, że istnieje wiele zdrowych i smacznych alternatyw, które możesz włączyć do swojej diety, aby lepiej zadbać o zdrowie, nie rezygnując z przyjemnych posiłków. Na przykład, zamiast przetworzonych mięs, takich jak kiełbasy, bekon czy parówki, wybierz chude białka, takie jak pierś z kurczaka, świeże ryby lub chude kawałki wołowiny. Te wybory są bardziej naturalne i zawierają mniej tłuszczów nasyconych, co pomaga zmniejszyć stany zapalne w organizmie i chroni zdrowie prostaty. Ale to nie wszystko. Jeśli szukasz jeszcze większych korzyści dla swojego organizmu, białka roślinne są doskonałym wyborem. Produkty takie jak tofu, ciecierzyca i soczewica nie tylko dostarczają bogatych źródeł składników odżywczych, ale także mają naturalne właściwości przeciwzapalne. Dodatkowo te produkty są wszechstronne, możesz je dodawać do sałatek, zup, gulaszy lub nawet przygotować domowe burgery roślinne. To nie kwestia rezygnacji ze smaku, ale dostosowania swoich wyborów, aby wspierać lepsze zdrowie. Przejdźmy teraz do kolejnej grupy produktów, które zasługują na uwagę, pełnotłustych produktów mlecznych. Produkty takie jak mleko pełnotłuste, tłuste sery i masło są powszechnymi składnikami diety wielu osób, ale dla tych, którzy zmagają się z objawami powiększonej prostaty, mogą one być prawdziwym zagrożeniem. Zawierają one dużo tłuszczów nasyconych, które mogą wpływać na hormony w organizmie, przyczyniając się do nasilania objawów B P H. Badania naukowe wykazały, że diety bogate w tłuszcze nasycone są związane z większym ryzykiem problemów z prostatą. Ale znowu, istnieje rozwiązanie. Możesz zastąpić tradycyjne produkty mleczne lżejszymi i równie smacznymi alternatywami. Mleko migdałowe, owsiane lub kokosowe to świetne opcje, zwłaszcza dla osób chcących zmniejszyć stany zapalne. Dodatkowo wybieraj sery o obniżonej zawartości tłuszczu lub, jeśli to możliwe, stosuj roślinne alternatywy, takie jak sery na bazie orzechów, które są smaczne i zdrowsze. Takie drobne zmiany mogą znacząco poprawić codzienne funkcjonowanie, a przede wszystkim zdrowie prostaty.
A co opowiesz na temat kofeiny? Wiem, że wiele osób nie wyobraża sobie poranka bez filiżanki kawy, ale dla osób zmagających się z objawami powiększonej prostaty kofeina może być jednym z największych problemów. Dzieje się tak, ponieważ jest to naturalny stymulant, który zwiększa częstotliwość oddawania moczu, co oznacza więcej wizyt w toalecie i mniej przespanych nocy. Dodatkowo kofeina może podrażniać pęcherz, potęgując uczucie dyskomfortu i ciągłe parcie na mocz. Jeśli jesteś miłośnikiem kawy lub czarnej herbaty, nie oznacza to, że musisz całkowicie z nich zrezygnować, ale warto ograniczyć ich spożycie i poszukać alternatyw bezkofeinowych. Herbata ziołowa, taka jak rumianek, jest doskonałym wyborem. Oprócz działania relaksującego ma właściwości łagodzące, które mogą pomóc zmniejszyć dyskomfort w okolicy miednicy. Jeśli jednak brakuje Ci smaku kawy, możesz spróbować jej wersji bezkofeinowych, które smakują bardzo podobnie, a mają mniejszy wpływ na Twoje zdrowie. Teraz zajmijmy się wrogiem, którego wszyscy znają, ale wielu go bagatelizuje, alkoholem. Nie jest tajemnicą, że wiele osób lubi zrelaksować się przy drinku lub piwie na koniec dnia. Ale alkohol, zwłaszcza w nadmiarze, może być dużym wrogiem zdrowia prostaty. Działa jak diuretyk, zwiększając produkcję moczu, co oznacza więcej wizyt w toalecie, szczególnie w nocy. Jakby tego było mało, alkohol osłabia również układ odpornościowy, utrudniając regenerację prostaty i wydłużając objawy B P H. Dobrą wiadomością jest to, że nie musisz całkowicie eliminować alkoholu ze swojego życia, ale warto spożywać go z umiarem. Zamiast mocniejszych trunków, takich jak alkohole destylowane czy piwa, wypróbuj lżejsze opcje, takie jak wytrawne wino, i ogranicz ilość. Unikaj również spożywania alkoholu późno w nocy, ponieważ może to nasilać wizyty w toalecie, gdy próbujesz zasnąć. Kluczem jest równowaga, aby zachować zdrowie i nadal cieszyć się chwilami relaksu. Kolejnym czynnikiem, który jest często niedoceniany, ale może mieć bezpośredni wpływ na dyskomfort związany z powiększoną prostatą, są pikantne przyprawy. Ostre sosy, papryka, chili i inne intensywne przyprawy mogą wydawać się nieszkodliwe, a nawet apetyczne dla miłośników wyrazistych smaków, ale ich wpływ na organizm może być znacznie poważniejszy, niż się wydaje. Te składniki mogą podrażniać pęcherz i prostatę, znacznie pogarszając objawy łagodnego przerostu gruczołu krokowego, B P H.
Zwiększają one uczucie nagłego parcia na mocz i mogą nasilać dyskomfort w okolicy miednicy. Ale dobra wiadomość jest taka, że nie musisz rezygnować ze smaku, dbając o swoje zdrowie. Istnieją łagodniejsze i równie smaczne alternatywy, które nie zaburzają przyjemności jedzenia, a jednocześnie pomagają zwalczać stany zapalne. Kurkuma to doskonały przykład, jest to przyprawa znana ze swoich naturalnych właściwości przeciwzapalnych. Można ją stosować w zupach, gułaszach, a nawet przy przygotowywaniu ryżu czy warzyw. Inne opcje to świeże zioła, takie jak bazylia i pietruszka, które dodają smaku i aromatu do potraw bez negatywnego wpływu pikantnych przypraw. Możesz odkryć świat łagodnych przypraw, które równoważą smak i zdrowie. Przejdźmy teraz do grupy produktów, która zasługuje na szczególną uwagę, ultraprzetworzonych. To rodzaj żywności, który często pojawia się w codziennym życiu, czy to z powodu wygody, czy nawyków. Znasz te chipsy, które kupujesz w sklepie, ciastka z nadzieniem, które wydają się nieodparte, czy gotowe dania do podgrzania w mikrofalówce. Te produkty są pełne tłuszczów trans, konserwantów i bardzo wysokiej zawartości soli. Ich wpływ wykracza daleko poza przyrost masy ciała czy zatrzymywanie wody w organizmie. Te składniki wywołują stany zapalne w całym organizmie, w tym w prostacie. Problem polega na tym, że wiele osób nie dostrzega długoterminowych szkód, jakie powoduje taka żywność. Tłuszcze trans, na przykład, nie tylko podnoszą poziom złego cholesterolu, ale także nasilają procesy zapalne w organizmie, co dodatkowo utrudnia prawidłowe funkcjonowanie prostaty. Nadmiar soli, obecny w niemal wszystkich produktach ultraprzetworzonych, zwiększa ciśnienie na pęcherz i obciąża nerki, co tylko pogarsza objawy u osób, które już mają problemy z prostatą. Ale rozwiązanie jest proste i skuteczne. Priorytetem powinny być bardziej naturalne posiłki, przygotowywane w domu. Na początku może się to wydawać trudne, ale korzyści są niezaprzeczalne. Wyobraź sobie, że zamiast sięgać po ciastka z nadzieniem, wybierasz porcję świeżych owoców bogatych w błonnik i antyoksydanty. Albo zastępujesz mrożone gotowe dania potrawami przygotowanymi z naturalnych składników, takich jak warzywa, pełnoziarniste zboża i chude białka. Te wybory nie tylko poprawiają zdrowie prostaty, ale również podnoszą ogólną jakość życia.
Teraz, gdy znasz produkty, które mogą szkodzić zdrowiu Twojej prostaty, chcę, abyś zastanowił się, jak drobne zmiany mogą odmienić Twoją codzienność. Wyobraź sobie, że budzisz się z mniejszym dyskomfortem, czujesz się lżej i widzisz, że Twoje ciało działa lepiej, wszystko dzięki dostosowaniu diety. Ograniczając lub eliminując te szkodliwe produkty i wybierając zdrowsze alternatywy, nie tylko pomagasz swojej prostacie działać sprawniej, ale również zmniejszasz uciążliwe objawy, które tak bardzo wpływają na Twój dzień. I na koniec małe przypomnienie, nie lekceważ wpływu tych zmian. Drobne korekty mogą przynieść wielkie rezultaty. Więc dlaczego nie zacząć już dziś? Jeśli podobał Ci się ten materiał i uważasz, że może pomóc innym, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej takich porad. Pamiętaj, zdrowie Twojej prostaty i jakość Twojego życia zawsze są w Twoich rękach. Dbaj o siebie.